I na koniec, proszę Państwa, jeszcze jedna informacja. Zaginął Filip Dymkowski, tak zwany Batman. Uprawia sporty ekstremalne, ma międzynarodowe osiągnięcia, m.in. w kitesurfingu. W Polsat Play prowadził program Sportex Kite School. Wyszedł z domu 8 dni temu i do tej pory nie dał znaku życia. Czeka na niego rodzina i przyjaciele. Filip ma 28 lat, 185 cm wzrostu, jasne blond włosy i niebieskie oczy. Wyszedł z domu 22 sierpnia o 6 rano na warszawskim Ursynowie. Był widziany w sklepie nieopodal domu, następnie w Konstancinie Górze Kalwarii. Potem trafił na kemping do Warki i tam ślad się urywa. Filipa poszukuje policja i Fundacja Itaka. Każdy, kto go widział, proszony jest o kontakt z najbliższą jednostką policji bądź bratem Filipa Łukaszem. Jego numer widzą Państwo teraz na dole ekranu, to 501 702 211. Prosimy także Filipa, jeżeli nas ogląda, żeby skontaktował się ze swoją rodziną. Teraz to wszystko, za chwilę pogoda, kolejne informacje już niebawem.